Cześć, z tej strony Karol Karonadolski, witajcie na moim kanale AmCaro, a dzisiaj dla Was kręcę z tego uroczego miejsca, dokładnie z Mrągowa, z Rajdu Koguta tegorocznego. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ze mną jest mój przyjaciel z Dolnego Śląska, Łukasz Pawlukiewicz. Kłaniam się, Łukasz. Powiedz mi, cześć, kłaniam się.
Cześć Karol.
Powiedz mi, czym przyjechałeś na ten rajd i po prostu Ciebie znam i tak dalej, ty, ty tylko jeździsz Amcarami. Czym akurat przyjechałeś na tegoroczny rajd Koguta?
W tym roku, tak jak i w poprzednim, Buick Riviera, siedemdziesiąty rok. Wybór dla mnie prosty, ze względu na wygodę, ze względu na przyjemność z jazdy, na taki dystans to idealny samochód.
Okej. Przyjechałeś tym pięknym Buickiem Riviera, dokładnie skąd?
Spod Gliwic.
Spod Gliwic.
Spod Gliwic, czyli Śląsk.
Powiedz mi, nie będę pytał się, ile to pali, no bo wiadomo...
A tu cię zaskoczę. Naprawdę, bo nie ma źle. Ludzie myślą, że jak masz siedem i pół litra pod maską, tak, to jest Big Block klasyczny, siedem i pół litra, trzysta siedemdziesiąt koni.
Czyli masz Big Blocka.
Tak, najmocniejszy silnik ze wszystkich Rivier, jakie, jaki był.
Czyli ile on dysponuje, bo on wtedy, bo to jest ym, dokładnie siedemdziesiąty rocznik, to jeszcze jest przed tą kastracją, czyli on ma z trzysta dwadzieścia koni, trzysta siedemdziesiąt koni, czyli z tyłu masz szperę, pewnie jeszcze nie.
Tak. Dokładnie tak. trzysta siedemdziesiąt. Nie, właśnie nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
No i tam nieźle zamiata i buksuje, rozumiem, tak?
No, generalnie tak. No mocne jest auto, sześćset dziewięćdziesiąt dwa niutonometry, z tego co pamiętam, czyli taka mała ciężarówka.
Momentu obrotowego, tak?
Momentu, tak, tak, tak.
Okej.
I mówię właśnie, wracając do tego spalania, ludzie myślą, że to pali jakieś absurdalne ilości benzyny, ale nie ma źle, naprawdę. Jak jedziemy sobie tutaj bokami i wiesz, jedziemy takie, no dziewięćdziesiąt sto, no szybciej nie pojedziesz, tak, to ona mi pali koło piętnastu litrów, to nie ma źle.
Mhm. Turystycznie, że tak powiem.
Tak naprawdę. W zeszłym roku jak wracaliśmy, jechaliśmy A jeden, cały czas autostradą, jechaliśmy dziewięćdziesiąt na godzinę, dwanaście sześć średnio, no to słuchaj.
Mhm. To wiesz co, w tym roku akurat przyjechaliśmy salonką G dwadzieścia.
Aha.
No i tam spalanie wczoraj żeśmy obliczyli. <laughs> Teoretycznie nie musimy liczyć, ale w sześciu chłopa z pełnym ekwipunkiem wyszło nam piętnaście przecinek dziewięć litra.
No. Aha. No to to jest już bajer, nie? To masz duży samochód, tak?
No to tak, tak, tak.
Więc
To współczesne, że tak powiem, sorry, nie ten, ale śmietniko, plastiki tyle palą, tak?
no dlatego, dlatego ja myślę, że ludzie mówiąc o tym spalaniu, myśląc o spalaniu aut amerykańskich, no jakby trochę sobie tak wymyślają, oni, oni nie mają o tym pojęcia, prawda?
Co niektóre suwy.
A tu wcale ta rzeczywistość nie jest taka zła dla nas, więc
Okej, dobrze. Y, przyjechałeś tą Rivierą z rodziną?
Tak, oczywiście. Żona, dwie córki, dzieci zakochane w aucie.
W, ty-, w tym wozie i z, y, ze znajomymi, z kumplami jeszcze, tak?
Tak. Tak, jechaliśmy na pięć samochodów, tak, tak, tak.
Bo widzę... Okej, na pięć. Y, dobra, powiedz mi, co jeszcze masz w kolekcji, bo wiem, że jeszcze coś tam masz, bo...
Znaczy, wiesz co, z Amcarów to mam jeszcze Buicka model Super z czterdziestego siódmego roku. E, I mam jeszcze Datsuna dwieście czterdzieści Z, który swoją drogą też ze Stanów przyjechał.
Mhm.
Jego mam najdłużej, bo go z dwanaście lat posiadam, także...
Y, ale ty jeszcze masz... Y, poczekaj.
Miałem korwetę. No jak się poznaliśmy, miałem korwetę, C cztery.
Tak, miałeś C cztery, ale bardzo ładną miałeś.
Tak, bo mi pomagałeś dużo przy C cztery, tak.
To dziękuję, dziękuję. Coś tam wiem, coś tam ten.
<laughs> Tak, rozmawialiśmy, bo miałem...
Y, ja mam swoje oczko w głowie, mam z osiemdziesiątego siódmego, jest to naprawdę piękna sztuka.
Ja miałem osiem dziewięć właśnie, czyli ostatnią przedliftową. Już tym...
A to jest, przedliftowe są najładniejsze, bo polift już mi tak już nie siedzi.
Wiesz to jakby... Znaczy ja się zakochałem w tych zegarach w środku, wiesz, otwierasz, znaczy odpalasz i wiesz, jak... No lata osiemdziesiąte, najlepsze, prawda?
Tak, kwintesencja lat osiemdziesiątych, digitale i mamy Miami Vice, tak?
Cudowne. Tak. Ale ja ją właśnie, ja ją właśnie sprzedałem, yy, kupiłem Rivierę i głównym argumentem było to, żeby jeździć z rodziną, bo jakby Korweta jest super, ale jest dwuosobowa.
Mhm.
Nie mam miejsca, żeby trzymać więcej samochodów jak trzy, więc zadecydowaliśmy z żonką, że sprzedajemy Korwetę i kupujemy coś, żebyśmy mogli jechać rodzinnie, bo ten Buick z czterdziestego siódmego roku jest świetny, ale no jechanie nim na Koguta to, to, to za, za bar, nie, to jest męczarnia.
Mhm. Coś w tym wozie customowałeś, robiłeś, bo jak przyjechałeś, wiem, że masz, no, fajne brzmienie tego wozu.
E, tak, ale to ja, wiesz co, ją kupiłem to na, e, znaczy wy, ze, ona ze Stanów, gdzieś tam okolice Chicago, z tego co pamiętam, e, ją kupiliśmy.
A skąd ona pochodzi? Z... z... Okej.
Dość ciekawie się udało to kupić, bo ono miało, jak się okazało, w Stanach dwóch właścicieli tylko. E, poprzedni właściciel, e, wydaje mi się, że musiał mu się umrzeć i ona tak z piętnaście lat stała nieruszana w Stanach, gdzieś tam w jakimś garażu.
Mhm.
E, no i trafiła na jakąś tam aukcję, kupił go jakiś tam, powiedzmy, handlarz i od niego ją odkupiliśmy. Także, także dość, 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 dość fajne, że mówię, że miała mało, miała mało właścicieli. No i mamy też papiery na to, bo w aucie była cała taka teka z dokumentami.
Lakier, rozumiem, oryginalny i ten winyl na dachu też wydaje się oryginalny, bo
Tak, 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 to wszystko, znaczy nie sądzę, żeby winyl był zmieniany, na pewno jest oryginalny. Lakier wydaje mi się, że też. To jest
bardzo fajnie to wygląda. O, masz tutaj wlepę je-, jednego z najlepszych eventów w Polsce, jakbym nie powiedział w Europie.
Custom Convent, to jest. No na customie, tak. No custom jest super, ja na nim byłem właśnie tym starym Buickiem dwa razy. Ostatnio mi nie pasuje termin niestety. Za każdym razem, wtedy mam wyjazd wakacyjny z rodziną, więc Ale może w tym roku się uda, zobaczymy.
No, mamy custom heada, mamy custom convent.
Tak, tak, tak.
Jedne na, naprawdę, naprawdę <laughs> bardzo ambitne imprezy, tak?
Zgadza się.
Yy, dobra, Łukasz, no to pokaż w tym wozie, jakie serce drzemie.
Serduszko. Serduszko jest generalnie stokowe.
Serduszko.
Poza obudową filtra powietrza, bo to wiadomo, żeby jakoś tak ładnie wyglądało.
I to jest ten słynny cztery pięć pięć z gaźnikiem czterogardzielowym.
Tak, tak, tak. Czterogardzielowy. Tak, no najmocniejszy silnik, jaki był w Rivierach, trzysta siedemdziesiąt koni. siedem i pół litra po naszemu. Natomiast pod maską jest taka ciekawostka, że jest taki zbiorniczek.
No, co to, co to jest?
Na, no właśnie, widzisz, ja też nie wiedziałem, co to jest na początku, bo w żadnej Rivierze tego nie widziałem. Zapytałem na forum Rivier w Stanach i okazało się, że jest to system stabili-, nie stabilizowania, tylko właściwie poziomowania tylnej osi. Oryginalny, automatyczny. Jak siądzie ktoś z tyłu, to ona sama powinna się dźwignąć do zadanego poziomu. I aut Rivier z tym systemem fabrycznie wyszło dwieście czterdzieści sztuk.
Okej, czyli ona ma bardziej ambitniejsze niż jeżeli ja mam w swoim Capricie, bo w Capricie i, i pompujące mam tam z tyłu w bagażniku na wentyl, a tutaj jeszcze ma bardziej ambitniejsze, bo zapewne
Pompujesz. Tak. A to jest automatyczne, tak? Z silnika idzie podciśnienie, czy no nie wiem, no generalnie idzie ciśnienie, ładuje sobie ten zbiornik i jak idzie,
i zapewne musi coś być do poziomowania tego.
jest czujnik na, na tylnym moście, który jakby wychwytuje tą wysokość i w razie czego doładowuje amortyzatory.
Okej. Okej, no piec to widzę, big block, duży dolot, duże głowice i klimatyzacja musi być.
Działa.
No ja wiem, no w nich no musi to działać.
No. <laughs> Tempomat.
No i prostota, tempomat.
Tempomat na podciśnieniach oczywiście.
Eee, mamy który rok?
Klasycznie.
siedemdziesiąty?
siedemdziesiąty.
No oczywiście mamy tempomat. Mm, i na tym podciśnieniu serio to działa. Bo
Działa, działa. Właśnie o dziwo działa.
w moich to też i to naprawdę współcześnie to działa.
Mhm. Tak.
No i co więcej, alternator, pompa wody i nic więcej nie potrzeba, zbędnej elektroniki tu nie ma, tak?
Nie, to co tu więcej trzeba. Dokładnie tak. Z takich ciekawostek to tutaj na przykład jest radio fabryczne. Nie ma anteny z zewnątrz nigdzie, jak widać. Antena sklejona w przednią szybę. W siedemdziesiątym roku dało się.
Czyli w prze- przedniej szybie, tak?
Tak, jest wklejona.
A, no to <laughs> w Europie teraz jest to nowość.
Tak, dokładnie. Amerykanie w latach siedemdziesiątych już to mieli.
No to co, przechodzimy do wnętrza. Przenosimy się na salony do Łukasza. Łukasz, pokaż, co tam masz w środku, w tym dużym pokoju.
Zapraszam do dużego pokoju.
Śmiało zasiadaj, pokaż to piękne wnętrze.
Ważka. Znaczy, z tym wnętrzem to jest taka ciekawostka, ono jest w ogóle w pełni oryginalne. E, właściciel bardzo mocno doposażył tą Rivierę, pierwszy, który kupował, natomiast wnętrze zostawił w tej wersji takiej standardowej, ale żeby nie było całkowicie standardowo, to na przykład mamy kanapę regulowaną elektrycznie w sześciu płaszczyznach. E, Mamy radio, yy, bogatsze niż standardowo. Mamy automatyczną klimatyzację. To jest cały sterownik. No i pozostałe rzeczy to, o takie rzeczy jak, nie wiem, podgrzewanie tylnej szyby, yy, też by to była opcja. Więc generalnie co się dało, to ten pierwszy właściciel kupił do tego samochodu. Kierownica jest nieoryginalna, bo oryginalna kierownica jest, szczerze mówiąc, brzydka. Mi się nie podobała przynajmniej.
Wiem, ona jest taka wielka, e, znaczy duż, e, duża średnica i cienka.
Cienka taka... Wiesz to ona mi się kojarzyła ze Skodą sto pięć, więc jakby...
Tak, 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 tak.
<laughs> Więc jakby to, to dla mnie pasuje super jakby do tego auta.
Ale wiesz co? Te kierownice customowe Granta, Grant, e, bardzo pasuje do tego wozu i to drewienko i ta trój, trójramienna, no naprawdę robi klimat i robotę, tak?
To jest Grand właśnie, no. Też tak uważam właśnie. Mhm. No i jest ładnie, zegary jakieś dołożyłem, żeby też gdzieś tam
E, właśnie, a co tam za zegary? To jest jakieś, aha, y, czyli standardowo ładowanie, olej, temperatura.
olej i temperatura. Wiesz co, bo akurat Riviera z tego typu samochodem, jakby to mówią, że to jest taki yy, muscle car dla dżentelmenów. Wiesz, dżentelmena nie interesowało, jaką ma temperaturę silnika. Jego interesowało tylko w momencie, kiedy ta temperatura jest za wysoka i wtedy pojawia się kontrolka.
Mhm.
Za wysoko, ciach. Tak samo jest z ciśnieniem oleju.
Okej.
Za wysoko, za, nie, nie ma ciśnienia, ciach, kontrolka. Nie ma ładowania, ciach, kontrolka. Jakby nie ma zegarów, które to pokazują.
Mhm.
Natomiast ja lubię wiedzieć, co się z samochodem dzieje, dlatego też te zegary sobie dołożyłem.
I mamy tutaj siedemdziesiąty rocznik i tak jak wcześniej pokazałeś, wszystko jest w totalnej elektryce, w prądzie, tak?
Wszystko w prądzie, dokładnie tak.
Sterowanie lusterek, no to G M-owe, standardowe, czyli tu i chyba tam po prawej stronie w kierownicy masz tamto, czy, czy gdzieś indziej?
Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Prawego lusterka nie, nie ma sterowania w ogóle w środku, ponieważ prawe lusterko było opcją. Standardowo Riviery nie miały w ogóle prawego lusterka.
A, okej. Okej.
E, ta ma oryginalne, ale je po prostu ręcznie reguluje się z zewnątrz. E,
Widzę, stary, masz tutaj jakieś e, oczywiście autografy, smaczki.
autografy, tak.
Co? Możesz wytłumaczyć?
No jasne, jasne, jasne. Wiesz co, to jest podpis Borysa Szyca, jego córki Soni Szyc. E, te autko w zeszłym roku, czy tam półtorej roku temu, grało w filmie Miało Cię nie być i główny bohater tego filmu ze swoją córką praktycznie przez połowę filmu jeździ tym samochodem. Więc to auto widać i z zewnątrz, i w środku, mnóstwo scen jest skręconych w samochodzie. No i poprosiłem, żeby mi się podpisali, udało się to.
Super. Z tyłu jeszcze zauważyłem, jest piękny, piękne logo Riviery.
Tak, tam był, znaczy jest, jest głosik tam, dokładnie tak.
Głośnik jest, tak? Jest to identyczny patent. Zauważyłem u mojego jak gdyby przyjaciela Adama.
Mhm.
On ma Cadillaca DeVille'a z siedemdziesiątego i też w tylnej kanapie ma centralny głośnik.
No. No, ja myślę, że to wiesz, taki wymysł G M-u generalnie. Cadillac wiadomo też G M, więc a Cadillac, Buick to były jakby te e, powiedzmy topowe marki G M-u, więc dokładnie tak, dokładnie tak.
I bliźniacze konstrukcje. To
Chociaż Cadillac wtedy miał głównie napęd na przód, prawda? E, tak jak Oldsmobile, prawda? A Riviera uchowała się jeszcze z tych aut luksusowych z napędem na tył klasycznie.
Klasyka, no dla mnie też napęd na tył musi być.
No, wiesz, no, dla nas to jest najfajniejsze, nie?
No, oczywiście.
Przeciętny Amerykanin zapewne nie zwracał na to uwagi wtedy, ale, ale my to lubimy.
E, jeszcze tak do e, stricte mechanicznych e, części. Skrzynia, rozumiem, tu jest, są, tu jest trzybiegowa.
Tak jest.
Okej.
Klasycznie. No wiesz, ten leniuch taki standardowy amerykański, nie do zarżnięcia.
To jeszcze możesz pokazać, sorry, że tak private, ale kufer.
No jasne. Tutaj oczywiście nie chce mi się wyciągać kluczyków. Amerykanie to przewidzieli. Po co ci kluczyki?
No co, można?
Można. Troszkę bałaganu, no ale to wiadomo, jak to jesteśmy na rajdzie.
Wiadomo, swoje jakieś te e, rzeczy, materklasy i tak dalej, ale jest dosyć głęboki i trzech chłopa na pewno wejdzie.
Mhm. Tak.
Te fury się kocha, nim, tak, nim krążąc, cruzując i tak dalej, nie patrzy się w sumie na to spalanie.
Tak jakie są. Mm.
Zresztą tak jak wcześniej żeśmy wspomnieli, ile?
Nie, dokładnie.
szesnaście?
No coś koło tego właśnie. To mówię, nie ma tragedii, prawda?
No to proszę Ciebie.
Więc
Oczywiście. Słuchajcie, jesteśmy grupą w sześciu chłopa Amcarowe Wtorki Warszawa na tegorocznym Rajdzie Koguta dwa tysiące dwadzieścia cztery. Oficjalnie przekazuję tą oto wlepę Łukaszowi na jego piękną Rivierę. Mam nadzieję, że odwiedzisz nas w Warszawie.
bardzo bym chciał.
Słuchaj, no świat jest mały.
No wiesz co, jakby Warszawa to ze Śląska to nie jest nie wiadomo jak daleko, więc ja to kleimy od razu, nie?
Spotykamy się po pi- Oczywiście. A, słucham? Tak.
Kleimy, no jak?
Ja, ja myślę, że, że nakleisz.
Ja oczywiście, że tak.
Mm.
Czekaj, żeby nam wszystko siadło. O, będzie, będzie dobrze, nie? Ciach. I ładnie, żeby nam tu wszystko siadło. Patrz, jak się trafiło. Idealnie. Siedzi na niej, nie?
Siedzi? Siedzi.
Pięknie.
Mili Państwo, już tak podsumowując ten dzisiejszy piękny odcinek w tych pięknych rewirach tutaj Mrągowa, z tym jakże zaistnym i kozackim Buickiem Riviera Łukasza z siedemdziesiątego roku. Ja, Łukasz, ślicznie Ci dziękuję za ten poświęcony czas dzisiaj jakże w takiej imprezowej atmosferze.
Taki, taki chillowej, nie?
Chillowe, chillowej, tak?
Dobre słowo.
Łukasz, świat jest mały, a prawdziwi am- amkarowcy zawsze się spotkają.
Bardzo mały. Dokładnie tak.
Przed Wami i dla Was Łukasz Pawlukiewicz.
Bardzo dziękuję.
Ja Tobie też ślicznie dziękuję i wszystkiego dobrego z y, szerokości i przyczepności.
Dzięki wielkie, Karol. Szerokości Tobie również.
A Was zapraszam dalej.
Dziękuję.
Subskrypcje, lajki na mój kanał. Zapraszam serdecznie i pozdrawiam gorąco. Cześć!